Siemaneczko, witam was w drugim odcinku Pytanko do Ercziego, a ze mną jest...
Mari.
I będzie mi dzisiaj za dwa pytania, więc pierwsze pytanie.
Jaki masz kolor oczu?
Czekaj, patrzę w okno. Brązowy.
Dobra. Czy masz jakąś pasję?
Pasję piłka nożna.
Czy chodzisz na dodatkowe zajęcia?
Ale ogółem?
Mhm.
Nie.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
Świetlica albo WF.
Dobra. Jaki jest twój ulubiony youtuber i jakie ma powiedzonko?
Mój ulubiony youtuber to jest Jakob. Powiedzonka raczej nie ma.
Okej. Jaki jest twój najwyższy wynik w FIFA, w meczu?
Raczej nie. W meczu?
Mhm.
15-5.
Okej. Jakie jest twoje największe osiągnięcie w życiu?
W życiu? Ale tak ogółem?
Mhm.
Piątka z matmy.
<laughs> Serio?
<laughs> No.
Dobra. Czy pojawi się jakaś seria z Minecrafta single player lub multi?
Single player? Nie, ale pojawiła się nowa, Jestem oszustem.
Okej. A czy ta seria Jestem Oszustem będzie tylko na serwerze Xmuma?
Nie, nie, będzie to na różnych serwerach.
Okej. Jakie uprawiasz sporty zimowe?
Zimowe?
Mhm.
Nie mam. Nie lubię strasznej zimy, nie, nienawidzę tego. Nie mam, <laughs> za zimno.
Dobra. Czy masz jakieś ulubione zwierzę?
Zwierzę pies. Szczególnie Mari.
Dobra. To było jeszcze. O, czy nagrasz jakieś poradniki?
Poradniki nie, to nie, nie umiem. Ja nie umiem. Ja sam muszę oglądać poradniki, co dopiero wam nagrywać poradniki. Nie, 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 to jest pewne.
Mhm. Dobra. No, myślę, że tyle.
Tyle? What?
Chyba że coś mam na szybko wymyślić, no to.
No co dawaj, <laughs> jeszcze coś na szybko.
Dobra, czekaj. Powiedz mi, ile ma lat Ronaldo i kiedy się urodził.
O Jezu. Ronaldo ma chyba 31 lat. Tak, 31, 30. A kiedy się urodził, naprawdę nie wiem. Tego nie wiem, nigdy nie czytałem.
Dobra. Od ilu lat jesteś fanem piłki nożnej?
Fanem piłki nożnej?
Hmm?
Mam jeden, jak ja mam 12. Jakieś 4 lata.
To teraz do ciebie takie wyzwanie. Wymień siedmiu zawodników z FC Barcelony.
FC Barcelony?
Mhm.
Xavi, Neymar, Leo Messi, Neymar, ile? Sześciu?
Sześciu, no. Dobra, bo siedmiu.
Xavi, Neymar, Leo Messi.
Sorry.
Pedro jeszcze jest? <laughs>
No dawaj, czterech masz.
Pedro. Sanchez on miał, nie wiem. Suarez.
No. Pięć, jeszcze jeden. O.
Brawo.
Okej. Dobra. O, jeszcze mam pytanie. Czy masz jakieś zwierzę domowe?
Zwierzę domowe? A liczą się ryby?
Brat się nie liczy.
Liczą się ryby?
Tak, ale brat się nie liczy.
No to ryby.
<laughs> No, okej. O, jeszcze pytanie. Takie dziwne. Czy pojawi się dzisiaj live?
Dzisiaj live? Nie wyrobię się!
Tak.
Miał być, ale kolega do mnie przyszedł i dobra, Kuba, no chodź na dwór i w ogóle. Nie, dzisiaj się nie wyrobię, to nie. To jest niemożliwe.
A czy będzie jeszcze dzisiaj jakiś odcinek z Jestem Oszustem?
Dzisiaj? Jestem oszustem?
Tak. Mhm.
Chyba że tobie.
Nie, ja nie chcę.
No to nie, no to nie ma więcej pytań, to ja kończę.
Dobra.
Nara.
Cześć.